Łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowo, które dzisiaj rozważamy, zapisane jest u proroka Micheasza w rozdziale siódmym, strona dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery w Bibliach Warszawskich, dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Siódmy rozdział Księgi Micheasza, wiersze od osiemnastego do dwudziestego. Któż jest Boże jak Ty, który przebaczasz winę, odpuszczasz przestępstwo resztce swojego dziedzictwa, który nie chowasz na wieki gniewu, lecz masz upodobanie w łasce. Znowu zmiłuje się nad nami, zmyje nasze winy, wrzuci do głębin morskich wszystkie nasze grzechy. Ty okażesz wierność Jakubowi, łaskę Abrahamowi, jak pod przysięgą obiecałeś naszym ojcom za dawnych dni. Panie łaskawy Boże, dzięki Ci za to, że chociaż świat się zmienia, to Ty pozostajesz stale ten sam, pełen łaski, miłosierdzia. I z tą łaską, swoją miłością do nas przychodzisz, kiedy możemy wsłuchiwać się w Twoje słowo, rozważać je, kiedy możemy korzystać z zaproszenia do Twojego stołu, kiedy możemy być razem, Tobie śpiewać pieśni, przynosić Tobie nasze codzienne sprawy. Teraz prosimy Ciebie, Panie, abyś pobłogosławił rozważanie Twojego słowa, czy tu w Kościele, czy też w czasie naszych nabożeństw domowych. Powierzamy się Tobie, Twojej łasce. Amen. Siostry i bracie, mniej więcej dwa lata temu świat obiegła wiadomość, że chłopcy z drużyny piłkarskiej razem ze swoim trenerem utknęli w jaskini w północnej Tajlandii. Cały świat obserwował akcję ratunkową, być może pamiętamy. Na szczęście po dziewięciu dniach przy pomocy różnych służb i nurków udało się bezpiecznie wszystkich uratować. Kiedy słyszę taką wiadomość, gdzieś naturalnie wyobrażam sobie, przynajmniej staram się wyobrazić, jak to jest przeżyć tyle dni w takich warunkach, jak to jest, kiedy pojawia się ktoś z zewnątrz, aby wyciągnąć, wyprowadzić i uratować.
Zastanawiam się też, jak to jest po takim czasie wrócić bezpiecznie do domu, przekroczyć próg swojego domu. Myślę, że podobne odczucia, myśli towarzyszyły i towarzyszą niejednym rodzinom górniczym tutaj na Śląsku, czy w wielu miejscach świata. Jak to jest, kiedy ktoś, kogo tak bardzo potrzebujemy, przychodzi do nas i wyprowadza nas z miejsca, w którym nie chcemy być, które zagraża naszemu życiu. Siostry i bracie, o akcji ratunkowej Pan Bóg opowiada od tysięcy lat. Każdemu pokoleniu na nowo. Tobie i mnie. Tutaj jednak są inne warunki. Dlatego, że zagrożenie nie jest dostrzegalne przez nasze cielesne zmysły. One nam nie pomagają to zauważyć, to zagrożenie. Do tego też potrzebujemy kogoś z zewnątrz. Potrzebujemy Ducha Świętego, który nam to uświadamia. Bez Jego pomocy wydaje się, że wszystko jest w porządku. Tymczasem strefa duchowa, czy sfera duchowa naszego życia jest jakby zainfekowana takim duchowym nowotworem, który pojawia się od pierwszych chwil życia człowieka. W różnym czasie może być dostrzegalna lub wcale nie. Czasem być może dopiero wtedy, kiedy stajemy przed Bożym tronem. Ciało może mieć się dobrze, lecz dusza człowieka, serce pogrążone jest w ciemności. I tak jak mówiłem, tego nie jesteśmy w stanie stwierdzić naszymi zmysłami. Ale kiedy Boże Słowo nam o tym mówi, możemy to przyjąć, możemy w to uwierzyć, możemy to zaakceptować i coś z tym zrobić. Dlatego też hasło dzisiejszej niedzieli mówi nam, że przyszedł Syn Człowieczy, aby uratować to, co zginęło. To znaczy kogo? Tych złych, najgorszych, tych w więzieniu, kryminalistów. Przyszedł Syn Człowieczy, aby uratować to, co zginęło. Dlatego tak cudowna i zarazem konieczna jest praca Ducha Świętego, który jak lekarz bada człowieka, stawia trudną diagnozę, ale też pokazuje skuteczne lekarstwo w Panu Jezusie Chrystusie. Micheasz Żył mniej więcej siedemset lat przed Chrystusem, za czasów proroka Izajasza. To był czas, kiedy Królestwo Izraela było już na dobre podzielone na Królestwo Południowe i Północne. Jedno i drugie robiło to, co chciało w kwestii przymierza z Bogiem. Dlatego Micheasz ostrzega, że jeśli lud Boży nie zawróci do swojego Boga, nie upamięta się, nie porzuci swoich bożków, swojej wizji narodu, Asyria, a potem Babilon zrównają Izraela z ziemią. Micheasz w mocy Ducha Świętego jest właśnie takim lekarzem, który stawia swojemu pokoleniu trudną diagnozę, jak pacjentowi, który wcale nie chce słuchać. Micheasz ostrzega zatem, co przyniesie lekceważenie tych słów, tej diagnozy. I to jest pierwszy filar tej księgi, który dotyczy słów sądu. Z drugiej strony Pan Bóg objawił Micheaszowi, że przyjdzie czas, kiedy pojawi się Mesjasz. On przyniesie zupełnie inny czas, zupełnie inne przymierze, wypełniając poprzednie. On przyniesie nadzieję, przyniesie łaskę Bożą, przyniesie coś pięknego. Dlatego też ta wizja przyszłości skłania Micheasza do tego, żeby jednak zwiastował wieść o nadziei. I to jest drugi filar księgi. Niestety ta nadzieja ma stać się udziałem ludzi dopiero dwadzieścia jeden pokoleń później. Tylko dlatego, że żyjący w czasach Micheasza nie chcieli słuchać. Oczywiście, że w każdym pokoleniu są tacy ludzie, ale ty nie musisz do nich należeć. Oczywiście, że w każdym pokoleniu jest to prawdopodobnie nawet większość, ale ty nie musisz należeć do tej większości. Chodzi o to, abyś mógł powiedzieć: chcę słuchać, chcę się uczyć, chcę wzrastać, chcę rozumieć więcej, niezależnie od tego, ile mam lat, do czego jestem przyzwyczajony, czemu błogosławieństwo Boże, Boża łaska, Boże miłosierdzie ma być dla kogoś innego, skoro Pan Jezus umarł za ciebie, za nas. Przecież to wszystko może dotyczyć ciebie i mnie. Chyba że będziemy jak większość. Micheasz gorąco walczy o swoje pokolenie. Oczywiście cieszy się nadzieją, którą zrealizuje Pan Bóg poprzez Mesjasza, ale przecież prorok żyje w konkretnym czasie. Żyje w konkretnym miejscu. I chodzi mu o tych ludzi, których widzi, których spotyka, których zna.
Chce temu ludowi powiedzieć, że Bóg z natury nie jest sędzią czy pogromcą swego ludu. Sąd jest wynikiem odstępstwa ludu Bożego. Jest jakby należnością za grzech. Bóg wymienia tutaj bałwochwalstwo, czyli poświęcanie się czemuś, co jest ważniejsze niż Bóg. Proroków, którzy przyjmują łapówki, aby głosili to, co ludzie chcą usłyszeć. I po trzecie, korupcję, która krzywdzi biednych, a wspiera bogatych. Te i inne grzechy powoli rozmontowują lud Boży i powodują, że ten sąd w postaci Asyrii i Babilonu do nich się zbliża. Micheasz chce pokazać, że może być inaczej i nie trzeba czekać dwadzieścia pokoleń. Może być inaczej dzisiaj, tu i teraz. Czy to nie jest przesłanie aktualne dla nas? Czy to nie jest coś, co Pan Bóg chce nam pokazać i do nas skierować? Bóg chce dać najlepszą przyszłość swojemu ludowi i da tą przyszłość najlepszą. Tylko czy ja będę w gronie tych, którzy tego doświadczą? Czy mnie to będzie dotyczyć? A może za bardzo rozglądam się wokół siebie i szukam tego, co świat chce mi dać, bo wydaje mi się to tu i teraz bardziej, bardziej atrakcyjne, lepsze dla mnie, a te duchowe rzeczy mogą poczekać, może przyjdzie na nie czas później. Czy to jest przesłanie dla nas, dla mnie? Bóg pragnie odnowy swego ludu, przygotowując dla niego to, co najlepsze. Zarówno dla Izraela, jak i dla nas. To, co najlepsze ze strony Boga, odnajdujemy w przymierzu w Jezusie Chrystusie. W umowie z Jezusem Chrystusem. W relacji, w społeczności z Nim. Dokładnie takie przesłanie Micheasza skierowane jest do nas, chrześcijan. Chociaż o sądzie mówi się rzadko, jest on rzeczywistością. Tak długo, jak istnieje grzech, jak istnieje odstępstwo. Przebaczenie win, łaska, miłosierdzie, wierność, o których mówi nasz fragment, to wynik, dar, efekt pojednania z Bogiem w Jezusie Chrystusie. To jest ten moment, kiedy na drodze swojego życia, tu i teraz, odnajduję dzięki pomocy Ducha Świętego przekonanie, że chcę więcej Boga niż wczoraj. Chcę czegoś więcej się o Nim dowiedzieć, więcej o Nim usłyszeć. Że potrzebuję Go bardziej jako ratownika, zbawiciela, nauczyciela, przewodnika.
Odkrywam to, rozpoznaję to przekonanie w sobie dzięki pracy Ducha Świętego. Czy ten, ten dzień zatem będzie Twoją odpowiedzią na zawołanie Pana Boga? Czy uwierzysz dzisiaj, że Bóg jest Twoim ratownikiem? Że potrzebujemy Go na drodze naszego życia? Przez wszystkie pokolenia Izraelitów Bóg przygotowywał świat na przyjście Mesjasza. Przez ile lat naszego życia Bóg przygotowuje nas na przyjście i spotkanie z Mesjaszem? Ile lat potrafisz powiedzieć? Przywołać czas, kiedy pierwszy raz słyszałeś Ewangelię? Jak długo Bóg woła? Czy odpowiedziałeś? Czy chodzisz z Bogiem codziennie? Nie bądź jak większość, zachęca Micheasz. Nie żyj i nie postępuj na wzór większości. Czy powiesz jak Micheasz, lecz ja będę wypatrywał Pana, będę wyczekiwał Boga mojego zbawienia, mój Bóg mnie wysłucha. Korzystasz z tego przywileju? Zachęcam cię gorąco. Korzystaj, póki Pan jest blisko, póki jest nowy dzień. Tak zwany złoty wiersz Micheasza definiuje bogobojne życie. Oznajmiono ci, człowiecze, co jest dobre i czego Bóg żąda od ciebie, tylko abyś wypełniał prawo. To znaczy był posłuszny Bożemu Słowu. Okazywał miłość bratnią, to znaczy i w pokorze obcował ze swoim Bogiem. Posłuszeństwo, miłość i społeczność. To są słowa, które podsumowują całą tą księgę i w najlepszy sposób wyrażają nasze powołanie. Oto zadanie na nowy tydzień. Na dziś i na jutro. Amen.